Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj sobie troszeczkę tak e, porozmawiamy na temat e, wojny psychologicznej. Mm, więc tak, co takie jest najważniejsze w wojnie psychologicznej? Znaczy, wojna psychologiczna cały czas trwa, trwała, będzie, trwa i będzie trwała. E, czyli cele wojny psychologicznej jako podstawowy taki punkt, drugi punkt, strategia i taktyka, manipulacja i dezinformacja, metody wojny psychologicznej, środki masowego przekazu, radiofonia wojny psychologicznej, prasa w służbie dezinformacji, ekran telewizyjny, narzędzie manipulacji, a także internet. Organy wojny psychologicznej, jakie mamy? No mamy państwowe organy propagandowe, społeczne ośrodki dywersyjne, organy wojny y, psychologicznej w strukturach wojskowych, służby specjalne w wojnie, y, wojnie psychologicznej, które też odgrywają, e, odgrywają no, kluczowe, e, kluczowe, e, mają kluczowe zadania do wykonania. Następny teraz tak, po pierwsze, o co chodzi? Wojna psychologiczna. Po pierwsze, wnoszą, co, co ta wojna psychologiczna wnosi? Wnoszą do świadomości społecznej, indywidualnej społeczeństwa i różnego typu idee, idee e, poglądy, pojęcia różne. Po wtóre, za pośrednictwem akcji wojny psychologicznej e, są ośrodki propagandowe, które usiłują zdezorientować pod względami politycznymi opinię publiczną społeczeństwa, tak, ludzi, jakieś tam jak gdyby narzucić e, tok myślenia po prostu. Po trzecie, operacje wojny psychologiczne wykonane są przez organy propagandy, mające na celu nie tylko osłabienie e, jakiejś tam roli, e, jakiejś idei, ale wprowadzenie właśnie jakichś tam ideałów, jakichś tam przekonań, sposobów życia i moralności, ale również zastępować ich jakimiś wartościami. I na przykład, no co, załóżmy, tak, na szeroką skalę stosuje się tu też podanie w odpowiedniej dawce, w jakimś opakowaniu ideologicznym mity o jakiejś wolności jednostki, o prawach człowieka, o prawdziwej demokracji, a takie tam dyrdy małe, tak, które tam mm, nie za bardzo mają e, wspólnego z rzeczywistością, oczywiście z prawdą jakąś. Po czwarte, stosuje, stosowane są różnego typu schematy wojny psychologicznej, czyli no, pewien rodzaj schematu, tak, które tam e, nie, wykorzystywane są różnego typu charakter, różnego typu agresywne, stosowana jakaś tam agresja w przestrzeni publicznej. Co tu jeszcze możemy na ten temat, na ten temat, proszę Państwa, powiedzieć? No, możemy jeszcze powiedzieć co? Manipulacja i dezinformacja. Manipulacja. Szanowni Państwo, co to jest manipulacja? Manipulacja to swoiste kierowanie stanem duchowym ludzi przez wpajanie im określonych stereotypów e, e, myślenia, tak? Odpowiadających no, tej klasie panującej. Za pośrednictwem manipulacji, e, jak twierdzą teoretycy wojny psychologicznej, można zmieniać postępowanie ludzi w wymaganym kierunku. Profesor Goodin z Uniwersytetu Yale w U S A w swojej książce Polityka manipulacji uważa ten fenomen za narzędzie władzy duchowej nad ludźmi. Wyraża on opinię, że manipulacja jest doskonale zorganizowanym wprowadzeniem ludzi w błąd. Tak? Amerykańskie pismo Political Affairs zamieściło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku artykuł Cannona Odrodzenie moc-, mocartyzmu w Waszyngtonie. Autor twierdzi, że im lepiej zorientowani będą ludzie w sprawach politycznych, tym większe trudności napotka manipulowania ich świadomością. Dlatego, dlatego do społeczeństwa powinna trafiać raczej namiastka informacji, okrojone, zniekształcone i wypaczone.
Społeczeństwem takim właśnie niezorientowanym, no jest łatwiej, no, łatwiej rządzić po prostu, no. No co tu dużo, co tu dużo ukrywać, no bo no, taka jest prawda, szanowni państwo. No. E, społeczeństwo takie narodowe, zwarte, no takim społeczeństwem jest znacznie trudniej manipulować, no. Wręcz niemożliwe. E, no co, różnego typu dywersje ideologiczne są stosowane w, w, w wojnie psychologicznej. E, szeroko stosowana jest metoda dysk, mm, dyskredytacji, tak? Że tak z kogoś, po, szkalując kogoś, jakieś błędne informacje przekazując, osłabiając jego po prostu morale, osłabiając, osłabiając jego nawet wiedzę, tak, podważając, podważając tą wiedzę. W praktyce ideologicznych dywersji, w dywersji często stosowana jest również metoda odwracania uwagi, tak, opinii publicznej od określonego realiów politycznych lub wydarzeń i skupiania powszechnych zainteresowania społeczeństwa na określonym wydarzeniu, zjawisku, w istocie rzeczy lub też na argumenty i tak dalej. To jest, szanowni Państwo, odwracanie uwagi to jest bardzo często stosowana metoda. Metoda zastraszania. Jest to też stosowane w warunkach pokoju w, w procesie wojny psychologicznej. Fenomen strachu. Co, fenomen strachu paraliżuje nie tylko wolę, ale również myśli, emocje, zdrowy rozsądek, poczucie realizmu. Wraz z metodą zastraszania w wojnie psychologicznej szerokie zastosowanie zyskał środek znany jeszcze ze starożytnym szerzenie pogłosek szeroko rozpowszechnianych i tak dalej. Także, także, także tak, tak to wszystko wygląda. No, szanowni Państwo, to nie ma co tutaj do ukrywania. Podstawę wszystkich tych metod i chwytów stanowi dążenie do zniekształcenia prawdy. Tak? No bo tutaj prawda, no, prawda jest, szanowni Państwo, bronią, tak? Dla ludzi. I wiedza na ten, na, na, na ten temat. Także Te różne chwyty, wyrobienie, wypaczenie pojęć o konkretnej rzeczywistości, wpajanie ludziom idei i koncepcji wrogich różnego typu. No, także, także krótko mówiąc, jeśli wydarzenie jest korzystne dla propagandy, należy, podaje się je do wiadomości publicznej szybko, bardzo szybko niejako, jako sensację i w odpowiedzi, i w odpowiedni sposób jest przedstawiana. Tak, retoryka, tak, jest taka dramaturgia, dramaturgia jest bardzo ważna. No. Jeżeli coś jest ważnego, to bardzo szybko jako, tak, jest podawane jako sensację w odpowiedzi, w odpowiedni oczywiście sposób. Jeżeli coś jest niekorzystne, wówczas trzeba je przemilczeć, odwrócić od niego uwagę, no, całkowicie od, uwagę od, od społeczeństwa, tak, żeby społeczeństwo e, zająć e, po prostu czymś innym, tak, po prostu czymś innym. E, także, szanowni państwo, no, e, czy e, już ta słynna pandemia, jak mówi minister zdrowia Szumowski, że musimy się nauczyć z nią żyć, czy aby to nie jest mechanizm sprawowania władzy? No, trzeba się wsłuchiwać to, co mówią, tak? Jak pan premier Morawiecki mówi e, nowa normalność, a teraz mówi e, nowa rzeczywistość, nowe... E, to też trzeba się wsłuchiwać, co oni mówią. Co oni właśnie mówią. Czyli musimy się, na, jak to mówi pan Szumowski, musimy się nauczyć z tym żyć. Czyli ta pandemia wynika z tego, z tego, co on, z tego, co on mówi, wynika z tego, że ta pandemia nas nie opuści. Będziemy musieli z tym żyć, a więc ona nas nie opuści. Zapowiada na jesień powrót pandemii. Jak ja bym chciał, że, za, że na przykład za miesiąc będę chory, <laughs> to bym się zawczasu prochów nałykał. Jasnowic. Pan minister zdrowia Jasnowic. Widzicie? On wie, że będzie pandemia na jesień. I teraz pytanie, czy to społeczeństwo doświad- doświadczyło już te, tych bajdów, że dalej będą brnęli w te bajdy, czy pójdzie po rozum do głowy, pokapuje się w końcu, że są rozgrywani? To pytanie niestety pozostawiam Państwu. Na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Teraz tak, pandemia, pandemia, pandemia. A czy Państwo pamiętają, wiedzą o tym, że ambasador Masbauer, Masbauer, tak się jakoś nazywa, ambasador U S A w Polsce, zapowiedziała właśnie przerzuto, przerzut broni jądrowej z Niemiec do Polski. Czy ktoś wie o tym, że się wojska przerzuca z Niemiec do Polski? Ponad dziewięć tysięcy wojska, no chyba już, już przeszły, już są na terenie. Wszyscy zajęci są pandemią, a nie zwracają uwagi na ruchy wojsk. No. Nikt nie zwraca uwagi, co mówi pani Masbauer o broni jądrowej, która być może będzie w Polsce stacjonować. I co Polacy? Tak nic? Nie rusza was? No, nad tym trzeba się zastanowić. Pod przykrywką, pod przykrywką tej pandemii, notorycznym gadaniu, ludzie o niczym innym nie myślą, tylko o pandemii, a tutaj dziwne ruchy wojsk. No, a cisza. No dobrze, to tylko tyle, co chciałem na ten temat powiedzieć. Trzymajcie się.